Witam was bardzo serdecznie, moi byczki malinowe, w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa, gdzie dzisiaj na samym wstępie wczoraj wam obiecałem, że założę dla was kolejny konkursik. Jest tutaj cały czas akaczyk dla wpłacających z moim kodem do wygrania, a dzisiaj dorzucamy konkretną bestię, bo za 447 zł, no i dajmy tutaj dla osób, które po prostu wpłacają większą sumę, jak jeszcze macie tutaj 20 zł, to damy troszeczkę więcej, bo też droższy skin, dlatego powyżej 30 zł macie szansę wygrać te dwa skinki. Oczywiście im większa wpłata, tym większa szansa, że od razu ten skinek wpadnie wam do ekwipunku. Dziękuję ślicznie, że wpłacacie, widzowie, z kodem moim tutaj sporo skinków już zostało rozdanych, a my dzisiaj lecimy na grubo 15 praktycznie tysięcy złotych. No i będzie się dzisiaj działo, ale przed tym standardowo w tym odcinku do zgarnięcia taka wupka, żeby wziąć udział na nią należy zasubskrybować kanał, dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie w tym miejscu wpisać mój kod adiksoon przez 2, gdzie dostajecie 2 zł i 10 groszy oraz 10% więcej do depozytu przy każdej wpłacie. Jeśli interesuje cię szybka i bezpieczna wymiana i kupno skinów, zapraszam cię na Pirate Swap. Z kodem adiksoon dostajecie 35% bonusu do wpłaty. Dobra, wiecie co? Ja dzisiaj nie zacząłbym tego odcinka od bitew. Coś zmienimy. I na przykład takie trzy skrzynki Royalek za 4000. Co powiecie na to, widzowie? Zobaczmy. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. No i powiem wam minus, na pewno minus, no niestety. No jest minusik, ja pierdzielę, no to by były dobre dropy, gdyby to nie była, no nie był zboostowany. Ale jest niestety ta skrzyneczka, zboostowaliśmy ją i bez boosta może. O! Omega? Ile? No jest profit, nie jakiś ogromny, proficik jest. Ale na minus z tej skrzynki, dobra. I tak, jak na minus to musimy nadrobić stratę. Dajmy tak, 5 skrzynek. Underdog. I let's go. Dodaj, oj, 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 3000, no tutaj, no to mam nadzieję, że nie przegramy, bo szybkie 5000 poleci już na wstępie odcinka. Dobra, ładnie. 9500. Lecimy. Dalej, dobrze, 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 to jest dobra bitwa. Tu może być przyjemnie. Tu może być przyjemnie. Oby jeszcze coś tutaj trafił, bo nie jest to taka dobra jeszcze stuprocentowa wygrana, ale teraz ładnie, dobra. Jest gitara. Nawet jak skinka, nie, dobra, jak za 1000 trafimy, to raczej... Dobra, jest ładnie, mamy. Mamy pierwszą bitwę zaliczoną, odzyskaliśmy tutaj stratę. No i lecimy dalej, pojedynczo, pojedynczo mam tutaj ochotę dzisiaj coś potwierać, mniejsze może ryzyko będzie. Chociaż no przed chwilą, jak mogliście zobaczyć, nie takie mniejsze, bo skrzynki jak na razie nam nie oddają aż tak pięknie, jakbyśmy chcieli. Ametyst teraz, 2500 jednym kliknięciem.
Zobaczmy. O, są rękawice, całe szczęście, no ale minus, minus niestety, minus. Dobra. Boost. Chyba trzeba odpalić boosta. Ja pierdzielę. Ładnie to, o Jezu, to jest 6% na M9. Dobra, jadymy. Proszę. Proszę, proszę, proszę. Chyba nie jest źle. Kurczę, jednak jest źle. Minus. Ja pierdzielę. To jeszcze raz. Dawaj, da. O Boże, o mój Boże. To nawet nie chcę na to patrzeć. Nawet nie chcę na to patrzeć. Ja pierdzielę. Temu panu już podziękujemy. Dobra, 1200. Anarchy Case. Kurczę, no nic nie siada. 800 minus. Dobra. Nie, no tak bawić się nie będziemy, no tak bawić się nie będziemy. Od kutka. <laughs> Od kutka. O a dobra. Dobrze, że tam dodała tego bota, bo jeszcze bym się zdecydował na 4 osoby. No nie idzie to. Nie idzie to po naszej myśli zdecydowanie. Jak możecie zauważyć. No od początku odcinka nawet na sekundę nie byliśmy na proficie. Ale nie poddajemy się, bot isamu. Okej, dobrze, nie daliśmy trybu under... Nie, kurczę. Jednak ma droższą kosę, co jest? Myślałem, że te rękawicki będą droższe, ale niestety. Kolejny skin droższy. Rozkręca nam się tutaj kolega. Kolejny skin droższy. Halo? Gdzie są tu jakieś dla mnie perełeczki? Kolejny skin droższy. O mój... O. Nie da się, nie da się, nie da się. Kolejny skin droższy. Przewaga jest posiadana tutaj. Może Luxury? Przy dobrych wiatrach. Kurde, pieczony. Jest ciężar, jest ciężar, widzowie. Nie jest za dobrze. Dwie skrzynki, dwie skrzyneczki. No to GG pograne. Ja pierdzielę. Teraz rodzina. Co tu zrobić, żeby się odkuć? Ty, zapomniałem o tej skrzynce. Dobra, wlatuję w nią, wlatuję w tą skrzynię. 4 graczy. Nie, nie daję underdoga, nie daję underdoga. Tak rozpierdzielimy wszystkich. Bez underdoga, bez underdoga, to jest ta bitwa. Let's go.
Musisz. Adiksoon teraz musisz. Zaczarujmy. Ulolol, ja pierdzielę. No już po czarach. 21 zł, skin najtańszy. Oj, kolejny. Aha, no fajnie, że moi wszyscy koledzy tutaj trafili se skiny takie, że po prostu głowa mała, a ja... Welcome to Ibiza. Poczekajmy, może jakiś Fire Serpent na koniec? Fire Serpencik dla Adiksona? Fire Serpencik? Na sam koniec? Na wygraną? Proszę? Proszę? O kurde. Gdyby nie isamu, gdyby nie isamu. Ja pierdzielę. Nie no, co tu się wyprawia? Nie, ten odcinek to nawet 5 minut nie trwa, my 15 tysięcy przegraliśmy już. Ale zawsze jest pora na odkutkę. Nagrywałem to wczoraj o 23, jest 12 godzina dzisiaj. Nowy dzień tutaj nastał, więc dwuczęściowy odcinek można powiedzieć. No trzeba tutaj coś dograć, no bo 5 minut odcinek trwa. No to tak nie może być, no tak nie może być. Trzeba przynajmniej 10 minut tutaj coś pociągnąć. No i ciągniemy, widzowie, ciągniemy, a w tym odcinku to bardzo dobrze ciągniemy tutaj lachę oponentom, bo tak już przegraliśmy pieniędzy, że to szkoda gadać. Więc miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie lepsze jutro i zaczynamy od naprawdę grubej, grubaśnej bitwy przytupem, przytupem. Powiem wam, że przytupem. Dodajemy bota. Szybciutko też dodajemy tutaj bota i liczę tutaj dla siebie, że wydropię tutaj naprawdę jakieś konkretne skinki, że od samego początku będzie dominacja genetyczna. 118 zł jest dominacja genetyczna, ze skrzynki za 800 zł. Kolejny dobry skin, 36 zł, to już jest rekord. To już jest naprawdę rekord. Czy jeszcze ten rekord pobijemy? Czy jest tu skin za 2 zł? Miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję. O, czekajcie, coś zaczyna dawać. Obrażanie skrzynki pomaga? To nie dla nas, nie dla nas. Tragedia. Luxury zboostowany naprawdę. No powiedziałbym niecenzuralne słowa i to naprawdę bardzo długim ciągiem, ale nie powiem, nie powiem. Powstrzymam się tutaj jeszcze. Stałem dopiero, humor gituwa i oby tak zostało, nie? Oby tak tutaj zostało, chociaż patrząc na tą bitwę, no obyśmy ją wygrali. Obyśmy tylko ją wygrali tutaj, dobrze. Jest koseczka, powinniśmy to wygrać. No ale Bitwa wygrana. Nie no, ten odcinek jest jakiś pechowy. Milion punktów dostał chłop. Ja pierdzielę, to on chyba większą wygraną ode mnie dostał. 7600 zł z bitwy za 7300. O mój Boże drogi. O mój Boże drogi, ty. A, on prawie dostał większą wygraną. Nie, chociaż nie, ten Doppler. No z 6 kafli chyba będzie kosztował, albo 4, 5, coś takiego. Może nie dostał większej, ale odkutka tam ładna poszła. Dobra, ty, co to jest? Ty, co to jest? Ej, czekaj. Co to jest, ty? Jester Mod. O kurwica. Dobra. Czekajcie. Tego nie wiem, czy ja to chcę. Chociaż... Weźmy na początku to Jungle Case, spróbujmy na tym trybie, nie? I dajmy underdoga. Ty, ale tu jest tutaj kolejny nowy buścik, tylko jeszcze bardziej mocniejszy niż ten boost. Ja pierdzielę, dobra, proszę. Let's go. Może to jest ratunek dla tego odcinka. Może to się wydarzy. Poczekajmy, poczekajmy, poczekajmy na jakieś konkretne dropy. Jak na razie jest tragedia. Dwa skiny tutaj dla mnie konkretne, ale dobra, to jeszcze nie są jakieś mega, mega drogie. Trzeci skin pod rząd, ale dobra, ten tańszy. No czemu mu nic nie dropi? Halo! Jest! Jest kosa! 2000 lore! Lore Alpari, let's go! Nie zatrzymuj się, kochaniutki, nie zatrzymuj się, o kurcze, co? No Moto Glows, proszę, jeszcze tutaj dla niego. Dobrze, niedobrze, oddalamy się coraz bardziej, oddalamy się coraz bardziej. Dwie kosy, niestety ja droższa, ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Dwie skrzynki, proszę. Dwie skrzyneczki. Dobra, 2500? Nie, oczywiście on za 900. Ja pierdzielę, ale ostatnia może coś? Nie da, nie da, nie da. 12 kafli. No i takiej bitwy nie wygramy, nie? Takiej bitwy nie wygramy. Dobra. Jak się bawić, to się bawić. Już nie widzę innej opcji. Tragedia, no tragedia się wydarza. Nic nie mogę trafić. Jak daję underdoga, to nagle zaczynam trafiać magiczne skiny, jak dostaję... Ach. Dobra. 5 skrzynek. Może teraz. Może teraz znowu przegramy, bo znowu underdogi. Kurwa, pierwsza kosa, nie wierzę. Po prostu nie wierzę.
Ale poczekajmy, może jeszcze oponenci... Może oponenci trafią. Tylko chyba nie w tym życiu. Chyba nie w tym życiu. Oj, lipa. Ja pierdzielę, nie wiem. Ty, a ja chcę zobaczyć tą skrzynkę. Co ona tu w sobie ma? Ja pierdzielę. 5% na Fire Serpent. 5%. Dobra, widzowie. Kolejny odcinek. Może być gruby, ale kurde, ta skrzynka 4600, to ja nie wiem jak. Zobaczymy, ale kolejny odcinek na pewno tutaj jeszcze będziemy na tym nowym trybie testować. Chyba tylko i wyłącznie na tej skrzynce, bo nareszcie nie ma. A nie, jest tutaj nawet na tych... O kurcze! Ej, dobra, kolejny odcinek leci gruby. Dziękuję ślicznie widzowie za ten, tu już trzeba odpuścić. Widzimy się w kolejnych. Dziękuję za wpłaty z moim kodem, kocham was. Nara.